Łuk ragim Matrix Evo, trzydzieści dwa funty. Dzisiaj znowu w czasie strzelania, jeszcze zanim włączyłem kamerkę, przytrafił mi się <clears throat> strzał Robin Hooda. Znaczy trafiłem dokładnie w nok strzały, która już wcześniej tkwiła w tarczy. Skończyło się to jak zwykle rozłamaniem nasadki. Kolejna strzała czeka na naprawę. Odległość do tarczy dwadzieścia pięć metrów. Nic się na razie nie zmieniło. Zmieniła się tarcza. Zamiast słomianej, przez którą wielokrotnie potrafiły się przebić na wylot i przelecieć dalej strzały, w tej chwili używam tarczy piankowej. To jest trzecie strzelanie do tej tarczy, więc trudno mi na razie powiedzieć, jak żywotne jest to ustrojstwo. Mam nadzieję, że warta jest swoich pieniędzy, bo no nie jest za przesadnie droga, ale dla początkującego łucznika również tania nie jest.
Tarcza piankowa, firma ALLMAT, grubość piętnaście centymetrów, wymiar sześćdziesiąt centymetrów na sześćdziesiąt centymetrów. Jest wyposażona w taki prościutki stelażyk, który umożliwia postawienie jej bez dodatkowego stojaka i dwa śledzie, którymi można ją przypiąć do podłoża, żeby nie tańczyła, chociaż to działa akurat tak sobie średnio. Powiem tak, łuk trzydziestodwufuntowy, no przy moim naciągu jakieś trzydzieści sześć funtów, przebija tą tarczę na wylot. Strzały przechodzą na wylot, z tym, że wystają z niej jakieś, ja wiem, piętnaście centymetrów, dalej już nie, nie idą, więc tarcza te strzały bardzo ładnie zatrzymuje. Jest to dla mnie o tyle istotne, że w poprzedniej tarczy słomianej, nawet podpartej kilkoma czy kilkunastoma warstwami tektury, zdarzało się, że z dwudziestu pięciu metrów strzały przechodziły na wylot, co często kończyło się oberwaniem lotki, yy, tym, że strzała poleciała gdzieś tam odbijając się od ziemi czy od czegoś, yy, no nie do końca tam, gdzie chciałem, żeby leciała. Dwa razy strzały wylądowały za moim płotem nawet. No, staram się strzelać wtedy, kiedy wiem, że na sąsiedniej działce nikogo nie ma i nikt tu nie chodzi, ale to jest tak naprawdę trudne, bo no dzisiaj nagle ni z nóżki, ni z pietruszki drogą, która jest ślepa, ktoś sobie przeszedł w czasie mojego strzelania. Dobrze, że zdążyłem zauważyć wcześniej i, i przeczekałem. No, generalnie rzecz biorąc, tarcza stoi w takiej odległości od płotu, że nawet jeżeli nie trafię w tarczę, to strzała siądzie na ziemi przed płotem. No ale zawsze może się zdarzyć jakaś sytuacja nieprzewidziana, jakiś rykoszet czy coś, więc no mam w planach kupienie jeszcze siatki, którą sobie będę wieszał z tyłu i która będzie wyłapywała te e, chybione, nazwijmy to, strzały. No niemniej jednak ta tarcza jest sporo bezpieczniejsza w moich warunkach od tarczy słomianej, nawet większej, bo tarcza słomiana okrągła miała średnicę osiemdziesiąt, ta jak już mówiłem sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, ale jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby strzała wystrzelona w tą tarczę zrobiła coś nieprzewidzialnego. Wiadomo, każdy łuk raz do roku strzela sam, nawet nie naciągnięty, więc będę musiał pomyśleć o jakimś naprawdę poważniejszym zabezpieczeniu swojego terenu strzeleckiego. Niemniej jednak, jakby ktoś chciał, nie jest to zła tarcza, zwłaszcza że też no, nie kosztuje majątku. Myślę, że patrząc tak na jej stopień zużycia, w tej chwili wyłapała, myślę, że spokojnie mogę uznać, że jakieś trzysta czterysta strzałów do niej już oddałem od nowości. Na razie złych, żadnych niepożądanych rzeczy nie widzę. Tarcza trzyma się jeszcze cało. No wiadomo, dziury są. Tu nawet z tyłu troszeczkę wychodzą gdzieniegdzie pianki białe, który, którymi ona jest w środku wypełniona, ale na razie nie widzę, żeby, żeby coś było nie tak.